Siema, z tej strony Rolereq i witam Was w pierwszym odcinku na moim kanale. Jeśli chcesz być na bieżąco z moimi filmikami, to zostaw tam na dole subika z dzwoneczkiem i żeby film lepiej się pozycjonował, zostaw łapeczkę w górę. A teraz przechodzimy do odcinka. Dziś przychodzę do Was z zestawem Lego Minecraft o numerze dwa jeden jeden pięć dwa. W tym odcinku zrobię dla Was speed builda i zrecenzuję ten zestaw. Teraz przechodzimy do budowania.
Dobra, był speed building i teraz przechodzimy do recenzji. Tak się składa złożony zestaw. Bardzo fajny, pomysłowy, bardzo mi się podoba. Fajnym, unikatowym elementem moim zdaniem jest oto, gdzie się zombie pali. Bardzo fajny klocek. To jest jeden klocek, nic nie jest przyczepione, zobaczcie. Po prostu jeden to jest klocek. O. E, bardzo mi to się podoba. Podoba się mi również y, cały statek. To jest bardzo fajna budowla. Ale może najpierw tak po kolei zrobimy. Najpierw statek, potem tą jaskinię, a potem ludziki. Dobra, mamy naszą główną budowlę, czyli statek. Statek jest bardzo fajny moim zdaniem. Ogólnie y, można go na parę części y, rozmontowywać, dokładnie to na trzy. Patrzcie, on tutaj ma takie jakby cośki, nie wiem, tutaj o ma, patrzcie, i można tak po prostu powczepiać go. To jest bardzo fajne urozmaicenie.
Również fajna jest ta tratwa, co tak, o, patrzcie, można, może ochodzić w jedną stronę i w drugą, widzicie? I sobie jest bardzo też fajna. Również możemy strzelać. Pokażę wam tutaj na ręce, bo nie, kurde, bo nie chcę, żeby mi bardzo daleko jakoś wystrzeliło. Patrzcie. O kurde, dobra. Nie pokażę, jak strzela, ale nawet troszkę daleko strzela. Mamy również tutaj czaszki. Bardzo fajne, bardzo fajne elementy. Można sobie jakieś szkielety zrobić z ludzi, ludzików. Bardzo fajne. Mamy też baner. Baner z czaszką. Zobaczcie sobie tutaj. Nigdy nie miałam banera i jest fajne, że mam teraz. Dobra. I tutaj mamy mapkę. Też w Minecrafcie jeszcze nie było w Lego Minecrafcie. Mapki, też fajne urozmaicenie. Kompas też tutaj mamy i dynamit. Dobra, teraz przechodzimy do jaskini. W jaskini y, y, się znajduje łódka z wiosłami. Bardzo fajny, nigdy nie miałam łódki w Minecrafcie, w Lego Minecraft. Skrzynkę z takimi złotymi y, półeczkami i y, rybka jest w środku tutaj też. Zobaczcie, ryba pomarańczowa. Mamy blok złota również, który możemy wyjąć. Wziąć sobie tak i tak. Można. Też bardzo fajny element, czyli jajka żółwia posypane jakby piaskiem. Patrzcie, to nie, to jest nadruk, nie naklejka. Żadnego tu, żadnej tu naklejki w ogóle nie było. To jest fajne. Mamy też jed, y, pojedyncze jajeczko i mamy też y, taki, to właśnie na pustyni są takie, zapomniałam jak to się nazywa, takie o, ususzone drzewko. Jest bardzo fajne, też pierwszy raz mam. I również pierwszy raz też mam, opa, mam też gold block. On naprawdę wygląda jak złoty. Naprawdę fajnie. Nie miałam jeszcze nigdy. Bardzo fajny blok. Yy, mamy też trzcinę cukrową tutaj dołączoną. Tu jest jakiś chyba pomościk. O, tutaj jest jakiś pomościk chyba. Chyba to pomost właśnie. Tutaj właśnie nie wiem, po co to jest. Tutaj są takie czarne jakby kły. No coś takiego. A tutaj wam pokażę na końcu, co to jest. To zobaczycie sobie na końcu. Teraz przechodzimy do figurek.
W zestawie znajduje się sześć figurek. Jak, jeśli możemy te trzy zwierzątka uznać za figurki, to sześć. Mamy, a, mamy Alex, zombie, pirata, delfina, żółwia i yy, papugę. Yy, bar, yy, bardzo fajne zwierzątka, naprawdę nigdy ich nie miałem. A z figurek jest to naprawdę, dalej to chwalę. To jest taki fajny bloczek. Patrzcie, on naprawdę tutaj jest, ta, jest po prostu, to jest jeden bloczek i to jest bardzo fajne. Tu, y, w środku mamy podstawowego zombie. Tutaj na torsie tylko jest narysowana jego szyja, to tam podstawowy, to, wie, to, to ja wiem. Pierwszy raz mam w Lego Minecraft Alex. Alex z rudymi włosami. Tutaj jest y, tors już lepszy niż w tym zombie. Tutaj też coś z tyłu mamy. Bardzo fajne. Pirata. Pirat chyba właśnie jest tylko w tym zestawie. Fajny. Złot, ze złotym mieczem. Tors jest bardzo dokładny z tyłu też. Bardzo mi się podoba. Tutaj mamy złote takie rzeczy i złoty miecz. Przepaskę na oku. No, możemy uznać, że to prawdziwy pirat. Delfina mamy też. Bardzo fa- fa- fajny w ogóle pomysł na tego delfina, że tak można było go złożyć. Można ujeżdżać go, można tutaj figurkę postawić. Zobaczcie. O, można sobie figurkę umieścić i można sobie płynąć na delfinku. Fajne. Oczka też tutaj ma. Yy, może tutaj ta płetwa duża o trzysta sześćdziesiąt stopni się yy, obracać. Tak samo ta mała. Fajne. W zestawie mój ulubieniec to mamy żółwika. Żółwik jest piękny. Ma płetwy, tutaj el- zielone elementy i główkę. Jedyne, co mi się w nim nie podoba, to jest o ta przerwa. Mogli zrobić normalny taki po prostu kwadracik jeden na jeden, ale no nie zrobili. I tak mi się podoba. I mamy jeszcze papuszkę. To jest też, na, to jest też nadruk. Wszystko w ogóle chyba tutaj to jest nadruk. Bardzo fajnie. Główka to też jest osobna, to nie jest nic zbudowane, to jest osobna główka, jeden element. Dobra. Fajne, no nie? Yy, ten zestaw w ogóle oceniam dziesięć, dziesięć na dziesięć, dziesięć na dziesięć, po prostu dziesięć na dziesięć. Bardzo fajny zestawik. A teraz Wam pokażę całość. Tak właśnie wygląda całość. Cały zestaw tak wygląda. Mamy Alex na łódeczce, mamy delfina również i te wszystkie rzeczy. Bardzo mi się podoba ten zestaw. Chyba kolejny raz to mówię.
Ogólnie też go można rozkładać. To jest bardzo fajna rzecz. Można go rozkładać naprawdę i można na przykład sobie zrobić taką scenkę, że nasz statek się rozbił. I właśnie ten element, co Wam pokazywałem, jak, od, jak robię, jak byliśmy przy jaskini, to właśnie można tutaj ten element przypiąć. Zobaczcie. Opa. Ten element również nie pokazałem Wam tutaj, ale też jest ten element i można tu z tyłu przypiąć też. Opa. A ten element to po prostu można sobie na przykład przyczepić tu. I mamy tak niby rozbity statek. Bardzo fajnie to wygląda. Mi się to bardzo podoba. I na przykład jakieś historyjki możemy robić z tego zestawu, że na przykład była jakaś noc, bardzo fale by, duże fale były i się rozbił. Można takie różne rzeczy robić. Fajna, fajne do zabawy, naprawdę polecam ten zestaw. I właśnie tutaj mamy właśnie taki, to wszystko możemy tak właśnie zrobić. I też również strzela, strzela, jak Wam pokazywałem. I bardzo fajny zestaw, polecam, naprawdę dziesięć na dziesięć. To do następnego odcinka, ale jeszcze Wam przypomnę, że możecie zostawić kciuka w górę, jak Wam odcinek się spodobał. I, ta, i na dole możecie subika z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z moimi filmikami. Do zobaczenia, no i cześć!